Podpisano umowę na rozbudowę zajezdni tramwajowej w Olsztynie. Umowa opiewa na kwotę 90,5 miliona złotych. Nowa hala postojowa ma pomieścić minimum 16 tramwajów długości 32,5 metra. Wśród niezbędnych prac jest powstanie m.in. trakcji torowisk układu drogowego, wykonanie zasilania. Opcjonalnie może zostać zlecone wykonanie kompletnej hali naprawczej z zapleczem. Inwestycja jest realizowana w bardzo trudnych warunkach.
Porównując z tym okresem wcześniejszym, nie było takiej inflacji, nie było takich kłopotów z wykonawcami, no, nie było również wojny. Dzisiaj jesteśmy w innej sytuacji.
Trwają prace związane z budową nowej trakcji tramwajowej. W międzyczasie do Olsztyna przyjechało 12 nowych pojazdów, które znajdą swoje miejsce w nowej zajezdni. Pojazdy zostały zakupione w Turcji.
Czekamy tylko na zakończenie prac ze strony firm Polimex i Trakcja, które to prace praktycznie zostaną zakończone w miesiącu październiku przyszłego roku.
Projekt zostanie zrealizowany w ciągu 18 miesięcy od dnia podpisania umowy. Pierwszym etapem jest przygotowanie projektu budowlanego oraz złożenie wniosku o pozwolenie na budowę.
Uczestniczymy w przywróceniu tramwajów do Olsztyna od kilku lat i myślę, że z dobrym skutkiem.
Zadanie jest realizowane w ramach projektu rozwoju transportu zbiorowego w Olsztynie – Trakcja szynowa. Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu operacyjnego Polska Wschodnia 2014-2020. Jeszcze niedawno Nagórki od Jarot oddzielał teren porośnięty chaszczami. Teraz mieszkańcy mogą cieszyć się z kolejnej przyjaznej przestrzeni w otoczeniu zbiornika retencyjnego, który gromadzi nadmiar wody opadowej.
Czy to dla celów przeciwpożarowych, czy do podlewania zieleni, czy oczyszczania również ulic, gdy potrzebna jest woda, a przede wszystkim również do tego, żeby stwarzać odpowiednie warunki mikroklimatyczne w naszym mieście.
Przy realizacji inwestycji napotkano problemy gruntowo-wodne, które wymagały dodatkowych rozwiązań projektowych.
Konsolidację gruntu, którą musieliśmy przeprowadzić, tak żeby wzmocnić podłoże, żeby ścieżka mogła być stabilną i służyć nam długie lata.
Nowy park na Sikorskiego Pałkszty ma niemal 4 hektary, a na nich oświetlone trakty piesze i rowerowe, tarasy, miejsca do grillowania i plac zabaw. W parku zostało posadzonych około 150 drzew i tysiące krzewów i bylin.
Mi się podobają bardzo te ścieżki, bo to są naturalne, nie ma betonu, nie ma kostek, można się przewrócić, nic sobie nie zrobimy.
Jeszcze w tym roku, dzięki głosom w olsztyńskim budżecie obywatelskim, powstanie obok kolejna część parku, a obie inwestycje zostaną ze sobą połączone.